Latest addition to Bilingual House, aimed at celebrating and promoting bilingualism, biculturalism, and language learning.
We're going to provide you with the insight into cultural similarities, differences, and curiosities to help you build your work and personal relationships.
I'm Aneta, and I'll be teaming up with a good friend of mine, Mr. English.
And we'd like to share with you our 20 plus years experience of living, working, and raising a family between two languages and two cultures. We're going to offer tips on learning English and getting to grips with those native nuances.
And Polish. Dear listeners of Bilingual House Podcast, today's episode is going to be in Polish because I would like to share with you the first chapter of my book about bilingualism. The book is called Przepis na dwujęzyczność, which means the recipe for bilingualism. Rozdział pierwszy. Twoja postawa. Uważaj na swoje myśli, stają się słowami. Uważaj na swoje słowa, stają się czynami. Uważaj na swoje czyny, stają się nawykami. Uważaj na swoje nawyki, stają się charakterem. Uważaj na swój charakter, staje się twoim przeznaczeniem. Mahatma Gandhi. Nigdy szczególnie nie interesowałam się sportem, ale teraz naprawdę doceniam jego wartość w budowaniu relacji i tożsamości. To ważny element kultury i budowania prestiżu języka. W mojej rodzinie często śledzimy wydarzenia sportowe i kibicujemy polskim sportowcom i drużynom. Kiedyś razem oglądaliśmy w polskiej telewizji wiadomości sportowe. Właśnie przeprowadzano wywiad z pochodzącym z Belgii trenerem polskiej reprezentacji w siatkówce. Rozmowa odbywała się po angielsku, aż w pewnym momencie selekcjoner z własnej inicjatywy, ale z widocznym trudem, spróbował powiedzieć kilka zdań po polsku. Entuzjastyczna reakcja moich pociech pozytywnie mnie zaskoczyła. Mamo, on jest dwujęzyczny. Co ciekawe, niedoskonałości polszczyzny Belga zupełnie nie zostały zauważone, gdyż uwaga dzieci skierowana była na sam fakt użycia drugiego języka. Zapytasz, skąd bierze się tak entuzjastyczna postawa w stosunku do dwujęzyczności? Odpowiem krótko.
W postawie dziecka, jak w zwierciadle, odbija się postawa rodzica. W dwujęzycznym wychowaniu Twoja postawa wobec dwujęzyczności jest absolutnie kluczowa. W tym rozdziale przekażę Ci sposoby jej kształtowania w sposób pozytywny, ale ten proces zawsze zaczyna się od motywacji. Silna i trwała motywacja. Proces rozwoju dwujęzyczności może rozpocząć się jeszcze przed urodzeniem dziecka, kiedy rodzice podejmą decyzję, czy wychowywać potomstwo jedno- czy dwujęzycznie. Obecnie coraz więcej rodzin emigrantów, małżeństw mieszanych oraz rodziców biegle posługujących się językiem obcym pragnie przekazać swym dzieciom umiejętność porozumiewania się w dwóch językach. Co motywuje tę decyzję? Oczywiście miłość do języka i kultury, ale nie tylko. Moje doświadczenie pokazuje, że coraz częściej rodzice biorą pod uwagę także względy pragmatyczne. Dwujęzyczność okazuje się ogromnym atutem w wielu profesjach. Nie chodzi tylko o najbardziej oczywisty zawód tłumacza, ale między innymi kariery muzyków, sportowców czy personelu lotniczego. Ty także masz świadomość, że w przyszłości rywalizacja na rynku pracy będzie jeszcze ostrzejsza niż dzisiaj, a pracodawcy podwyższą swe wymagania. Ucieszy Cię informacja, że dziecko dwujęzyczne ma ułatwione przyswajanie kolejnych języków, co dodatkowo zwiększa jego szanse na zatrudnienie i osiągnięcie sukcesu zawodowego w dorosłym życiu. W literaturze odnotowano ponadprzeciętne zainteresowanie dzieci dwujęzycznych innymi językami. Jedno z badań podaje, że słysząc wypowiedź kogoś mówiącego obcym dla nich językiem, dzieci dwujęzyczne spontanicznie naśladowały jego wymowę, bardzo trafnie oddając brzmienie tego języka. Syn autorki badań tak bardzo lubił zabawy językiem, że samodzielnie nauczył się mówić dobranoc w 8 różnych językach. Ponadto udowodniono, że dwujęzyczni często sprawniej niż jednojęzyczni radzą sobie w kontaktach interpersonalnych i społecznych, wykazują większą skuteczność komunikacji oraz większą otwartość na kwestie rasowe i etniczne. Dwujęzyczność nie ma więc tylko jakże ważnej dla każdego rodzica wartości emocjonalnej, przekazanie języka przodków, ale również wartość rynkową. Ważna wskazówka. Nie bój się traktować dwujęzycznego wychowania w kategoriach ekonomicznych, jeżeli to cię zmotywuje i pomoże ci przyjąć pozytywną postawę.
Ważna wskazówka. Nie bój się traktować dwujęzycznego wychowania w kategoriach ekonomicznych, jeżeli to Cię zmotywuje i pomoże Ci przyjąć pozytywną postawę. Dwujęzyczność to skarb. Czy każdego dnia rano powtarzasz sobie, że właśnie rozpoczął się nowy dzień, w którym znajdziesz wiele okazji do nawiązania dialogu z dzieckiem, przez co stworzysz z nim głęboką relację i tym samym przekażesz mu swój język? Jeszcze nie. Czas to zmienić. Na początek spróbuj szczerze i głęboko dostrzec w dwujęzyczności skarb, na który pracuje cała rodzina. To po motywacji drugi składnik Twojej pozytywnej postawy. Kiedy dwujęzyczność staje się prawdziwym skarbem? W pozytywnym klimacie zachwytu nad jej mocą? W atmosferze wdzięczności za nakład pracy i wytrwałość w jej osiąganiu. Postrzegaj dwujęzyczność jako dwa procesy odbite w lustrze. Trzecią wskazówką do kształtowania Twojej postawy wobec dwujęzyczności jest fakt, że posiada ona wiele twarzy. Współpracując z rodzinami dwujęzycznymi, często zwracają moją uwagę dwa oblicza dwujęzyczności, zupełnie jak dwa odbicia w lustrze. Moje doświadczenie pokazuje, że dostrzeżenie i umiejętne połączenie tych oblicz może okazać się świetnym sposobem na świadome, dwujęzyczne życie. Jak to osiągnąć? Zacznę od początku. Rodzina dwujęzyczna. Możliwe jest kilka scenariuszy. Oto najpopularniejsze z nich. Rodzina MLH, z angielskiego Minority Language at Home. Kiedy oboje rodzice reprezentują język mniejszościowy i posługują się nim w rozmowach z dzieckiem oraz między sobą. Język większości dziecko poznaje poza domem, na podwórku, w przedszkolu, w szkole. Na przykład polska rodzina w Niemczech. Rodzina Opol, z angielskiego One Person, One Language. Kiedy jeden z rodziców przekazuje dziecku język, którym nie posługuje się większość osób w kraju, w którym osiedliła się rodzina. Drugi rodzic oraz całe otoczenie reprezentują język większościowy. W tym języku też najczęściej rodzice rozmawiają między sobą. Na przykład mama Polka, tata Anglik w Wielkiej Brytanii.
Rodzina Opol plus jeden, kiedy oboje rodzice przekazują dziecku swoje języki mniejszościowe, a język większościowy dziecko poznaje poza domem. Ten model produkuje wielojęzyczność. Na przykład mama Polka, tata Hiszpan w Austrii. W mojej pracy spotykam też inne kombinacje, szczególnie gdy w grę wchodzi większa liczba języków. Jednak w każdej z tych nierzadko wysoce złożonych sytuacji niezwykle często można wskazać jedno. Przychodzi taki moment, w którym poznawanie i doskonalenie języków przez rodzica i dziecko zaczyna przypominać odbicie w lustrze. Przedstawię to zjawisko na przykładzie zaczerpniętym z mojej praktyki. Przykład. Leon to dziecko polonijne w wieku szkolnym, urodzone i zamieszkałe w Niemczech. Aby podtrzymać i rozwijać swoją dwujęzyczność, Leon powinien pracować nad językiem polskim, zaś w zakresie języka niemieckiego zupełnie naturalnie jest ekspertem. Natomiast jego mama Ania jest zawodowcem, jeśli chodzi o język polski, ponieważ urodziła się w Polsce, w tym kraju skończyła studia itd. Aby zintegrować się w nowej ojczyźnie, Ania pilnie uczy się niemieckiego. Zarówno Leon, jak i Ania są dwujęzyczni, ale inaczej. Opanowali swoje języki w innym czasie i w inny sposób, ale łączy ich jedno. Pracują nad swoim słabszym językiem, każdy z nich nad swoim. Dwujęzyczność dziecka i rodzica jest jak odbita w lustrze i to można, a wręcz trzeba wykorzystać. Jak zastosować lustrzaną dwujęzyczność do kształtowania Twojej postawy? Poniżej, na przykładzie Ani i Leona, pokażę Ci, jak to zrobić w trzech prostych krokach. Krok numer 1. Ania może zwracać uwagę syna na każdą chwilę, w której sama uczy się niemieckiego. Czyta książki, ogląda telewizję, nawiązuje rozmowę z sąsiadami. Może podkreślać, że jest to dla niej tak samo ciężka praca, jaką dla Leona jest nauka polskiego. Krok numer 2. Ania może z sympatią i ciekawością traktować kulturę kraju osiedlenia i łączyć ją z kulturą polską. Takie podejście nazywamy dwukulturowością i tworzy ono najlepszy klimat dla rozwoju tożsamości dzieci dwujęzycznych.
W rezultacie Leon nauczy się podchodzić do kultury polskiej z taką samą otwartością i przekona się, że nie musi wybierać pomiędzy polskością a lokalnością. Więcej o dwukulturowości dowiesz się w jednym z kolejnych rozdziałów tego poradnika. Krok numer 3. Ania i Leon mogą zawrzeć umowę, dzięki której będą się wzajemnie wspierać i pomagać sobie w nauce. Leon będzie uczył się polskiego od mamy i doceni, że ma pod ręką najlepszą nauczycielkę polskiego. Ania natomiast będzie mogła od czasu do czasu zasięgnąć rady Leona, jeśli nie będzie pewna wymowy nowego słowa po niemiecku czy znaczenia jakiegoś niemieckiego zwrotu. W ten sposób stworzy się dodatkowa więź między Anią a Leonem. Dwustronna relacja uczeń-nauczyciel. Leon poczuje się dowartościowany w roli dwujęzycznego eksperta. Ania na własnej skórze poczuje wysiłek, jaki Leon wkłada w naukę polskiego i głośno go doceni. Nie oceniaj, a doceniaj. Doceniając swój wysiłek wkładany w dwujęzyczne wychowanie, doceniając wsparcie, jakie otrzymujesz od partnera, doceniając pracę i czas poświęcany na rozwijanie obu języków przez dziecko, przyjmujesz postawę, która tworzy pozytywną atmosferę wokół dwujęzyczności w Twojej rodzinie. Jak to robić? Zauważ każdy wysiłek, jaki wkłada Twoje dziecko w skuteczne posługiwanie się swoimi językami. Obdarz je ciepłym słowem za każdym razem, kiedy sięgnie po książkę w drugim języku, czy bez marudzenia wstanie rano do szkoły sobotniej. Zauważ każdy wysiłek, jaki wkłada Twój partner we wspieranie Cię we wspólnym kierowaniu dwujęzycznym wychowaniem. Nie bierz za pewnik tego, że na tym polu działacie jako zgrana drużyna. Zauważ każdy wysiłek, jaki sama wkładasz, pogłębiając swoją praktyczną wiedzę z zakresu dwujęzyczności, chociażby czytając tę książkę. Ważna wskazówka. Doceń to, co już robisz. Nie idziesz na łatwiznę, nie działasz na oślep, tylko kształtujesz u dziecka dwujęzyczność. Dar na całe życie.
Silna motywacja. Traktowanie dwujęzyczności jako skarb na całe życie. Umiejętne wykorzystywanie lustrzanego odbicia dwujęzyczności oraz systematyczne docenianie wysiłków wkładanych przez wszystkich członków rodziny w jej osiąganie to cztery filary Twojej postawy wobec dwujęzyczności. Połączenie ich znacznie zwiększy Twoją szansę osiągnięcia sukcesu w dwujęzycznym wychowaniu. Tak właśnie się dzieje w przypadku wielu rodzin z całego świata, którym na co dzień pomagam cieszyć się dwujęzycznością. Ćwiczenie. Wypisz 4 sposoby, za pomocą których możesz pokazać Twojemu dziecku to, że doceniasz jego wysiłek i dostrzegasz jego postępy na drodze do opanowania Twojego języka oraz to, że sama też pracujesz nad swoją dwujęzycznością. Postaraj się ubrać swoje myśli w słowa, aby stworzyć gotowe do użycia frazy, dzięki którym pokażesz dziecku, że nie bierzesz jego pracy za pewnik. Rozwiązanie ćwiczenia. Przykładowe odpowiedzi. Ta książka ma aż 300 stron, a ty nie zaprzestajesz czytania, ponieważ chcesz być dobrze przygotowany na lekcję w szkole sobotniej. Podziwiam twoją determinację. Ja wczoraj przeczytałam cały artykuł w moim nowym języku bez zaglądania do słownika. Jestem z siebie dumna. Za każdym razem, gdy zwracasz się do mnie w naszym języku, czuję w sercu ciepło. Jestem ci wdzięczny, że czasem pomagasz mi w nauce. Bez ciebie byłoby mi o wiele trudniej. Wiem, że wolałbyś pospać w sobotę rano, ale ty co tydzień wstajesz do szkoły sobotniej bez marudzenia. To dowód twojej silnej woli. Zainspirowałeś mnie. Cały czas, kiedy będziesz na lekcjach, wykorzystam na naukę mojego języka. To miłe, że pamiętasz o tym, że babcia i dziadziuś tęsknią za tobą i dzwonisz do nich w każdą niedzielę. Gdybyś nie pracowała nad naszym językiem, do rozmowy potrzebowalibyście tłumacza. To by chyba było dziwne. Ja też uparcie uczę się angielskiego, bo chcę poznać więcej ciekawych ludzi i móc z nimi swobodnie rozmawiać.
Zapamiętaj. Dbaj o swoją motywację i postaraj się dostrzec w dwujęzyczności w Twojej rodzinie prawdziwy dar i spojrzeć na nią w taki sposób, aby skupić się na jej dwóch obliczach, swoim oraz dziecka. Dodatkowo połącz swoje działanie z wdzięcznością. W następnym rozdziale porozmawiamy o tym, jak rozpoznawać mity i w naszym działaniu kierować się tylko aktualną i rzetelną wiedzą z zakresu dwujęzyczności. Dziękuję za wysłuchanie fragmentów książki Przepis na dwujęzyczność mojego autorstwa, czyli Anety Notbauer. Mam nadzieję, że to, co usłyszeliście, zachęci Was do sięgnięcia po całość. Jeśli mieszkasz w Wielkiej Brytanii, książkę Przepis na dwujęzyczność możesz kupić w księgarni Czytam i Mówię po polsku. Jeśli chcesz czytać natychmiast, kup Przepis na dwujęzyczność w e-booku, również w księgarni Czytam i Mówię po polsku. Jeśli mieszkasz w Polsce, książkę Przepis na dwujęzyczność możesz kupić w księgarni Księgi Barneya. Z całego świata zamówienia obsługuje także Amazon. Po prostu wpisz Przepis na dwujęzyczność na swojej lokalnej stronie Amazon. Do usłyszenia!